W poradniku wyjaśnimy Wam, jak ukończyć pierwszą opowieść z cyklu Legenda Monkey Island, czyli Podróż na Mêlée Island. Zostaw subskrypcję, aby nie przegapić kolejnych poradników z tej serii. Aby rozpocząć opowieść, zagłosuj na nią na plaży obok namiotu rozbitka. Po wprowadzeniu otrzymasz dziennik, a niedaleko ciebie ukaże się portal, przez który musisz przepłynąć. Gdy wypłyniesz z tunelu, pozostaw swój statek przy dokach. Zaraz za budynkiem z lewej strony na beczce znajdziesz srebrniki. Pokażemy lokalizację niektórych sakiewek, jednak poszukuj kolejnych na beczkach i w skrzynkach, ponieważ mogą mieć różne lokacje. Następnie odwróć się i zbadaj plakat wyborczy. Skieruj się na górę wyspy, tylko bądź ostrożny. Dotrzesz do punktu widokowego.
Yikes!
Wybierz trzecią ścieżkę dialogową, a odwrócisz jego uwagę i będziesz mógł ukraść sakiewkę. Po zejściu z góry skieruj się do baru Scumm, a przed wejściem zbierz sakiewkę skrywającą się w skrzyni. W samej tawernie trzech przywódców piratów opowie ci wszystko o legendzie Monkey Island. Dowiesz się również, kto jest tą legendą i jak spotkać się z Guybrushem.
Set me sockets on a would-be pirate.
Z lewej strony znajdziesz psa. Nie omiń go i zadaj wszystkie możliwe pytania, jeżeli chcesz zdobyć wszystkie możliwe komendacje. Po obszczekaniu udaj się do kuchni, gdzie przywita cię kucharz. Wybierz trzecią opcję dialogową, a dowiesz się o swoich następnych poczynaniach.
Hey, you shouldn't be back here. Can't help you there. I've just hired a new assistant. Don't know what the delay is. Of course it matters. Cooking's a... Soon as they arrive, I'm go-
Zanim opuścisz budynek, usiądź na stołku, który okaże jedno z wielu wspomnień Guybrusha.
Pirate leaders have pretty much staked a claim to this room.
Skoro już uciekasz, nie zapomnij o kilku srebrnikach zostawionych na stole przy śpiącym piracie.
Naprzeciwko baru, za pozostawioną łódką, znajduje się beczka przywołująca kolejne wspomnienie.
Oh, I remember my first visit to the Scumm Bar.
Gdy już dowiesz się, jakie wspomnienia przywołuje tawerna, obróć się na pięcie i posłuchaj, co ciekawego ma nam do powiedzenia to miejsce.
Ah, these docks sure are pretty.
Kilka wspominek już za nami, więc możemy kontynuować naszą przygodę. Nie zapomnij o kilku srebrnikach zostawionych na trasie. Po zgarnięciu saszetki porozmawiaj z przydrożnym sprzedawcą. Każda informacja jest na wagę złota.
Sorry, but these items here. Hey, it's not my. Oh, then you need. But I can tell just by. Tell you what, if you.
Obróć się i skieruj się w stronę beczki, a ona przywoła kolejne wspomnienie.
This unfriendly character handles some of the more unsavory deals on Mêlée Island.
Przedmieścia już ograbione, więc udaj się do sklepu, a tam usiądź na stołku. Z pewnością usłyszysz coś ciekawego.
Ahoy there, fancy pants.
The only general store on Mêlée Island.
Ze sklepu udaj się do kościoła. W końcu jesteśmy piratami, a duchowni zawsze skrywają skarby. Po wyjściu z kościoła przejdź alejką do Zdolnego Walta, nie zapominając o kilku srebrnikach. Na miejscu usiądź na beczce przywołującej kolejne wspomnienie.
It's an alleyway.
Po wyjściu z alejki skręć w prawo, a na końcu drogi trafisz do więzienia. Odbierz srebrniki z szafki, usiądź na stołku, przywołując wspomnienie,
Cause too much trouble and you might end up in prison.
a następnie weź młotek i udaj się do doku, w którym zacumowałeś swój okręt. Przetnij linę przytwierdzającego do beczki, następnie ponownie użyj bloczków, wyciągając go z wody oraz opuszczając na pomost. Finalnie użyj wcześniej znalezionego młotka do otworzenia tej skrzyni. Znalezione materiały zanieś wcześniej spotkanemu sprzedawcy,
Hey, that's my cargo. I thought it'd be fish food by now. Looks like I'm back in business. This meet and greet ticket will get you an audience with the legend of Monkey Island.
a otrzymasz złoty bilet potrzebny do przekonania strażnika.
Only one in existence.
And where do you think you're going? Oh, yeah? Uh, <laughs> there. I booked you in.
Po rozmowie z duchem dowiadujesz się, że cię nie przepuści, więc udaj się do sklepu.
Na miejscu kup oraz ubierz strój kucharza, który pomoże Ci się podszyć pod asystenta szefa kuchni.
Oh, so you finally decided to show up, huh?
Skoro masz już dostęp do bardzo mocnego trunku, wykorzystaj go i rozpij klucznika, który ma na sobie niebieską kurtkę, polewając mu trzykrotnie. Odłóż klucz i powtórz swoje metody na dwóch innych piratach posiadających zdecydowanie zbyt dużo monet. Podnieś wcześniej pozostawiony klucz i udaj się do wieży zegarowej. Otwórz drzwi dolne, jak i górne. Na górze zastaniesz zablokowany zegar. Wyrwij rękę wciśniętą między koła zębate i przekręć sterem obie wskazówki na godzinę dwunastą. Zabierz monety pozostawione na stole i przeskocz przez beczki, a następnie skacz po dachach niczym ninja i zasiądź naprzeciwko kościoła, przywołując kolejne wspomnienie.
Oh, what a view.
Bezpiecznie zeskocz z dachu. Udaj się do niewdzięcznego strażnika, aby dowiedzieć się, co musisz dalej zrobić.
And where do you think you're going? Oh, yeah?
Kolejnym krokiem będzie znalezienie zmiennika.
Udaj się do baru i przygotuj potrawkę według przepisu pozostawionego przez kucharza. Pokrój cebulę, pora, a następnie wrzuć je razem z kwiatem, korzeniami, mięsem, a także świeżo wyłowionym śledziem, do którego najbliższą drogą będą drzwi otwierane kluczem, który wisi zaraz obok. Przy okazji podkradnij sakiewkę schowaną w kredensie. Przygotowane mięso zanieś wcześniej spotkanym pudlom, które zabiją wrednego Walta i uciekną z trzema kośćmi. Zabierz zdobyte cukierki. Odnieś do więzienia, a następnie zakup ląd w pobliskim sklepie.
Ahoy there, fancy pants.
Wsadź obie rzeczy w kłódki trzymające więźnia oraz jego obecnego, jak i byłego przyjaciela z sąsiedniej celi. Odpal ląd za pomocą lampy i zgarnij rękę przykłutą do ściany. Przymocuj swoją zdobycz do ogołoconego szkieleta i udaj się do wieży po rękę znalezioną między zębatkami.
Następnie powtórz wcześniej wykonaną czynność na szkielecie. Wróć po kokosa i przejdź się do tawerny, aby podmienić głowę nad kominkiem w celu odratowania Murraya.
Hey, what are you doing? I was just getting comfortable.
Teraz, aby odblokować osiągnięcie dotyczące zwiedzania, udamy się w kilka miejsc, a pierwszą z nich będzie pomost, na którym łowiliśmy śledzie do naszej wyśmienitej potrawki.
I heard a ship got burned to ashes here.
Następnie odwiedzimy psa znajdującego się obok pirackich liderów.
If it were for me, they'd rename this place the Scull Bar. Then people would know who's in charge.
Teraz odwiedzimy dziadka, od którego podkradliśmy sakiewkę na początku naszej przygody.
Why do you haul me all the way up here?
Teraz przystopujmy przy duchu na chwilę wspominek. Wejdź po schodach na naszą ulubioną wieżę zegarową.
Ask not for whom the bell tolls.
Kolejnym przystankiem będzie pobliski sklep.
Psst. I hear this old-timer has a real thing for the sword master.
Ahoy there, fancy pants.
Kolejnym przystankiem będzie więzienie, z którego wyciągnęliśmy zamiennika naszej czaszki.
Ah, right place of torment and despair. I already feel at home.
Przedostatnim punktem naszej wycieczki będzie kościół. Finałem podróży, gdzie odstawimy naszego przyjaciela, jest szkielet wcześniej rozkradnięty przez słodkie pudelki.
Looks like a dead end. Good thing I'm already dead. Hmm. Nope, can't get her started. Seems to be missing a few necessary parts. Let's see here.
Potrzebujemy jeszcze kości udowej, ale tą, jak dobrze pamiętamy, ma nasz przyjaciel Spiffy. Po zakupie trzygłowej małpy, czyli ulubionego słodziaka naszego pieska, oddajemy mu zabawkę, a on puszcza kość. Dodatkowo z nim porozmawiamy i zabierzemy naszą zdobycz do Murraya, który przygada lojalnego strażnika i otwiera drogę do posiadłości.
Well, that about does it for my shift.
Na ścieżce odsapnijmy na chwilę, przywołując kolejne wspomnienie.
The fanciest place on Mêlée Island.
Otwórz drzwi i rozsiądź się na fotelu przywołującym ostatnie wspomnienie.
So, we meet again. Then you must know why I'm here.
It's my grandfather's map, isn't it?
Some of the most priceless treasures ever looted are on.
You want to find the treasure.
Rozejrzyj się przed wejściem na górne piętro i zbierz jeden z ostatnich potrzebnych srebrników. Zbierzcie się z całą swoją załogą i pięć razy zapukajcie do górnych drzwi.
Ah! Look, Lootikins, we have company!
Po usłyszeniu monologu rozejrzyj się za srebrnikami, a następnie wejdź w drzwi po lewej. Rozchyl firanki, aby wpuścić kilka promieni słońca, a następnie odkryj, co Guybrush ukrywa pod pościelą. Na razie pozostaw klucz i zajrzyj za drzwi, przez które przyszedłeś. Znajdziesz tam srebrniki. Jeżeli na ten moment nie masz dwustu srebrników, przejdź się po wyspie i poszukaj dokładnie kolejnych monet. Teraz za pomocą klucza otwórz skrzynię przed łóżkiem.
Drop anchor, you barnacle brain buffoon.
Weź jedną butelkę i wyjdź z rezydencji. Następnie wysłuchaj LeChucka.
What have we here?
Teraz potrząśnij butelkę i spryskaj wszystkie nadchodzące zjawy.
Prepare for interference.
Pojawią się one w kilku falach. Po pokonaniu przeciwników udaj się do wiedźmy. Oddaj flakon do kotła i sam udaj się do przydrożnego handlarza. Tam kup księgę. Jeżeli brakuje ci kilku monet, rozejrzyj się po wyspie, a na pewno uzbierasz wszystko, czego potrzebujesz. Po zakupieniu artefaktu możesz wrócić do Coriny i zakończyć pierwszą opowieść z cyklu Monkey Island na sto procent.
We have much to discuss. As you have learned.
Za ukończenie opowieści otrzymasz statuetki rzeźbionych piratów. Za ukończenie wszystkich osiągnięć z tej opowieści otrzymasz obraz. Zostaw łapkę w górę i napisz w komentarzu, jak podobała Ci się opowieść. Zostaw subskrypcję, aby nie przegapić naszych kolejnych poradników.